Panie Marszałku, Wysoka Izbo, tak jak dzisiaj szedłem rano, to tak się zastanawiałem i zadawałem sobie pytanie, dlaczego Sejm za tak tragiczną, fatalną ustawą głosował? Oba kluby. I jeden, i drugi. Drugie pytanie, jakie sobie stawałem, stawiałem, co będzie, jak będę głosował przeciw.
Te największe, tak?
Narażę się politycznie, ponieważ deregulacja zawodów prawniczych to ma no, pewną historię, dłuższą historię, połowa dwa tysiące czwarty, piąty rok. No i po trzecie, no dylematy jakiej natury? No sam jestem w korporacji adwokackiej, syn synowa w radcowskiej, córka robi aplikację notarialną. No jeszcze w najbliższej rodzinie by się znalazło kilku prawników najbliższej. Ale co jest istotne? Że ta ustawa, proszę Państwa, ona nie dotyczy wszystkich zawodów. Ponad pięćdziesięciu, ale nie wszystkich. Przecież są jeszcze lekarze, są jeszcze stomatolodzy, są jeszcze pielęgniarki, położne, inżynierowie różnych branż, architekci. Czyli należałoby sobie zadać pytanie. Dzisiaj tylko i wyłącznie te zawody. Jak to przejdzie chyba gładko, no to w następnej kolejności następne zawody. Zresztą przedstawiciele samorządów reprezentujących te inne zawody już to czują. Mało tego, chcą, ażeby zorganizować debatę poświęconą roli samorządu zawodowego w Polsce. Bo my musimy pamiętać, że demokracja opiera się na samorządzie, a w zasadzie na samorządach, bo jest samorząd terytorialny, to jest jedyna reforma, która w pełni się powiodła. Jest samorząd spółdzielczy, drugi sektor gospodarczy, i jest samorząd zawodowy. I ta ustawa manipuluje przy samorządach, niektórych oczywiście, niektórych, ale bardzo ważnych samorządach zawodowych.
No pan senator Pociej tu szczególnie zwrócił uwagę, że to, ta zabawa, ta manipulacja jest bardzo niebezpieczna, ponieważ dotyczy wymiaru sprawiedliwości. Bez adwokatów, radców prawnych, komorników, notariuszy, wymiar sprawiedliwości po prostu nie mógłby funkcjonować. Pragnę zauważyć, że największa manipulacja jest dokonywana przy zawodzie notariusza, który to zawód jest przecież zawodem zaufania publicznego. W ostatnich latach, tak obserwuję, jest to zawód bardzo wysokiego ryzyka. Wiele notariuszy ze względu na błędy popełnione przy pobieraniu podatków i opłat, bo notariusz również tą funkcję bardzo uciążliwą realizuje, ma spraw wiele w sądach administracyjnych. Ustawa o przeciwdziałaniu praniu brudnych pieniędzy nałożyła na notariuszy dodatkowe obowiązki zagrożone odpowiedzialnością karną i bardzo wysokimi sankcjami finansowymi. Czyli praktycznie notariusze muszą no, stać się, to mogę powiedzieć, muszą na bieżąco na swoich klientów, jeżeli mają najmniejszą wątpliwość, po prostu donosić. System kształcenia, dostępu do tego zawodu i kształcenia, on zamiast być ułatwiony, to jest utrudniany. Podam przykład. Aplikacja notarialna, najkrótsza w chwili obecnie, trwająca dwa i pół roku, a po co więcej? Przecież kiedyś nasze pokolenie prawników wszystkie aplikacje, czy sędziowskie, czy adwokackie, czy radcowskie, one trwały dwa lata. A adwokacka trzy lata, tak, pamiętam, trochę żyję, więc zadaję sobie pytanie. Obecnie te aplikacje są bardzo drogie, bo płacę, to wiem, i trwają bardzo długo, nawet cztery lata. A od momentu zakończenia aplikacji do momentu złożenia ślubowania, prawda, po, po zdaniu egzaminu trzeba złożyć ślubowanie, to jeszcze często mija kilka miesięcy. I potem następuje rozczarowanie, proszę Państwa. Yy, Powiedziano tutaj, i to jest prawda, wiele młodych ludzi, którzy mają wiedzę, zdali pomyślnie egzaminy, myślą, że zawojują świat, zakładają kancelarię, koszty utrzymania kancelarii, czy radcowskiej, czy adwokackiej są szalenie wysokie i potem następuje rozczarowanie. Bez wsparcia rodziców nie jest możliwe, ażeby adwokat młody czy radca prawny zafunkcjonował. To jest mit, samodzielnie. Nie jest to po prostu możliwe. Z jakiej przyczyny? Jest bardzo, bardzo duża konkurencja. Co roku w obrębie każdej korporacji adwokackiej, radcowskiej przybywa kilkuset nowych prawników. Czyli jest nadprodukcja. I uważam, że ten stan po prostu, jaki jest obecnie, on już się przez kilka lat sprawdził i nie widziałem, widziałbym sensu dokonywania kolejnych zmian. Chcę też zwrócić uwagę, instytucja notariusza pierw była na próbę, teraz zastępcy notariusza. No taki twór funkcjonował, zastępca notariusza w okresie drugiej Rzeczypospolitej. No, w okresie prawo o notariacie wprowadziło instytucję asesora, która się sprawdzała, teraz nie ma asesora, no to będzie zastępca notariusza, ale jest to odpowiednik yy, oczywiście, tak mi się wydaje, yy, asesora. Czyli generalnie, proszę Państwa, te deregulacje, jeszcze na jeden aspekt chciałem zwrócić uwagę, one moim zdaniem ograniczają rolę samorządów zawodowych. No, samorząd adwokacki, nie muszę mówić, ma przepiękną e, tradycję, wieloletnią tradycję i na co się nie zwraca uwagę, on jest po prostu niezbędny, ponieważ w zawodach zaufania publicznego, w wykonywaniu zawodu adwokata, radcy, notariusza niezmiernie istotna jest kwestia, kwestie związane z etyką, związane z odpowiedzialnością po prostu zawodową, żeby takie sytuacje, jak tutaj podawano przykłady, nie miały miejsca. I samorząd sobie sam radzi, bez pomocy organu nadzorującego, czyli ministra sprawiedliwości.
Już trzy zdania, panie marszałku, na koniec. Niepokoi mnie zwłaszcza likwidacja de facto zawodu pośrednika, zarządcy nieruchomości. Ja w pytaniu już tą kwestię poruszałem. No sprawa ta jest niezmiernie istotna, ponieważ projekt ustawy o spółdzielniach mieszkaniowych, proszę państwa, przewiduje przekształcenie spółdzielni mieszkaniowych w, we wspólnoty mieszkaniowe. Czyli każdy blok, czyli każdy duży budynek mieszkalny będzie stanowił odrębną wspólnotę mieszkaniową. I dla mieszkańców jest rzeczą niezmiernie istotną, kto tym majątkiem wartości, bo taki jeden budynek mieszkalny liczący sześćdziesiąt metrów, sześćdziesiąt mieszkań przykładowo, wieżowiec więcej, to jest określona wartość. W tym budynku są ustanowione odrębne lokale stanowiące odrębną własność. Więc rzeczą niezmiernie istotną jest, kto tym będzie zarządzał, komu wspólnota to zleci. Na to zwracano uwagę. Pośrednictwo w obrocie nieruchomościami to nie jest handel pietruszką. Tej działalności po prostu nie może prowadzić każdy. Zresztą stowarzyszenia, tem, y, pośrednicy, zarządcy mają własne stowarzyszenia. I na koniec stawiam pytanie. Utrzymywani są ze składek swoich członków. Co stanie się z majątkiem y, tych stowarzyszeń? No bo nikt ich nie będzie utrzymywał, nie będą one funkcjonować, bo po co i na co i dla kogo. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie senatorze.